Święty Antoni z Padwy miał niebiańską wizję Dzieciątka Jezus, jak zapisano w księdze Liber Miraculum. Pewnego razu, gdy święty Antoni głosił Słowo Boże w Limoges we Francji, został ugoszczony przez mieszkańca tego miasta. Osoba ta udostępniła mu pokój w odosobnieniu, aby mógł zająć się nauką i kontemplacją bez przeszkód. Następnie, gdy święty modlił się sam w pokoju, właściciel obserwował z troską i zainteresowaniem pokój, w którym święty Antoni modlił się samotnie. Rzucając ukradkiem spojrzenie przez okno, zobaczył pojawiające się w ramionach Antoniego piękne i radosne dziecko. Święty przytulał je i całował, kontemplując jego twarz z nieustannym oddaniem. Mężczyzna, zdumiony i zachwycony pięknem tego dziecka, zastanawiał się, skąd mogło się wziąć tak piękne dziecko. Tym dzieckiem był Pan Jezus. On objawił Antoniemu, że gospodarz go obserwował. Po długim czasie modlitwy, kiedy wizja minęła, święty wezwał mężczyznę i zabronił mu ujawniać komukolwiek to, co widział. Święty dokonał kolejnego cudu, tym razem w Lizbonie. W mieście Lizbona, z którego pochodził święty, podczas gdy jego rodzina wciąż tam żyła, byli dwaj mężczyźni, którzy byli wrogami i nienawidzili się na śmierć. Zdarzyło się, że syn jednego z nich, młody chłopak, przypadkowo spotkał wroga swojej rodziny, który mieszkał blisko rodziców świętego Antoniego. Człowiek ten, bezwzględny, pochwycił młodzieńca, przyprowadził go do swojego domu i natychmiast pozbawił życia. Następnie, w głębokiej nocy, po wyjściu na podwórze rodziny świętego, wykopał dół, zakopał w nim ciało i uciekł. Ponieważ młodzieniec był synem znanej osoby, zbadano jego zaginięcie i sprawdzono, że przechodził przez dzielnicę, w której mieszkał ich wróg. W związku z tym przeszukano mieszkanie i ogród tego człowieka, ale nic nie znaleziono. Przeprowadzając inspekcję na podwórku rodziny świętego Antoniego, odnaleziono ciało zakopane w ogrodzie. W rezultacie kat królewski aresztował ojca świętego Antoniego wraz z całą rodziną. Antoni, chociaż był w Padwie, wiedział o tym czynie dzięki boskiemu natchnieniu.
Tego wieczoru, po poproszeniu gwardiana, opuścił klasztor i kiedy szedł w nocy, Bóg przeniósł go w cudowny sposób do Lizbony. Wchodząc do miasta rano, skierował się do kata i zaczął prosić o uwolnienie tych niewinnych ludzi od oskarżenia. Ponieważ kat nie chciał tego zrobić z jakiegokolwiek powodu, święty Antoni rozkazał, aby ciało chłopca zostało przyniesione przed jego oblicze. Po przyniesieniu ciała, święty w imię Chrystusa rozkazał chłopcu wstać i powiedzieć, czy krewni świętego byli tymi, którzy pozbawili go życia. Chłopiec obudził się ze śmierci i potwierdził, że rodzina świętego Antoniego była całkowicie niewinna. W konsekwencji zostali rozgrzeszeni i zwolnieni z więzienia. Święty Antoni pozostał w ich towarzystwie przez cały dzień. Historia świętego Antoniego Padewskiego jest głębokim świadectwem jego świętości i bliskiej więzi z Bogiem, a także mocą, jaką posiadał dzięki łasce Bożej. Wizja Dzieciątka Jezus, którą miał w Limoges, ukazała intymność jego duchowego doświadczenia oraz niebiańską bliskość, jaką miał z Chrystusem. W tej scenie widzimy Antoniego w głębokiej modlitwie, przytulającego Dzieciątko Jezus, które objawiło się nie tylko jemu, ale i jego gospodarzowi. Zrozumienie tego zdarzenia przez gospodarza, jak i sama wizja, ukazują, że święci nie są jedynie postaciami z dawnych czasów, ale żywymi świadkami obecności Boga w świecie. Chrystus, który objawił się Antoniemu, przypomina, że każde spotkanie z Bogiem, choćby najkrótsze, jest niezmiernie cenne i pełne głębokiego znaczenia. Jednakże to nie tylko wizja mistyczna czyni Antoniego wyjątkowym. Jego zdolność do działania w świecie fizycznym, jak ukazano w historii z Lizbony, jest równie niezwykła. Cudowne przeniesienie świętego do rodzinnego miasta, by ratować swoich bliskich od niesprawiedliwej śmierci, pokazuje, że świętość to nie tylko kontemplacja i wizje, ale także aktywne działanie dla dobra innych. Antoni, będąc daleko od Lizbony, w Padwie, dowiedział się o niesprawiedliwym oskarżeniu i dzięki boskiej interwencji przeniósł się w cudowny sposób, aby stanąć w obronie niewinnych. Cud wskrzeszenia młodzieńca nie tylko wyjawił prawdę, ale również przypomniał wszystkim, że sprawiedliwość Boża działa w sposób doskonały, choć często poza zasięgiem ludzkich oczekiwań.
Podsumowując te dwie historie, widzimy obraz świętego Antoniego jako pośrednika między niebem a ziemią, między Bogiem a ludźmi. Jego duchowa wrażliwość pozwalała mu doświadczyć rzeczywistości, które wykraczają poza nasze codzienne zrozumienie. Ale równocześnie jego miłość i troska o ludzi były namacalnym dowodem działania łaski w świecie. To, co najbardziej uderza w obu tych opowiadaniach, to nie sama nadprzyrodzoność wydarzeń, ale sposób, w jaki święty Antoni używał swoich darów, by przynosić ludziom pokój, sprawiedliwość i miłość. Te cuda skłaniają do głębszej refleksji nad znaczeniem świętości w życiu codziennym. Święty Antoni przypomina nam, że święci nie są odizolowanymi od świata postaciami, ale ludźmi, którzy poprzez swoje życie nawiązują bliską relację z Bogiem, a jednocześnie pozostają w pełni zaangażowani w ludzkie sprawy. Jego życie pokazuje, że mistyczne doświadczenia nie są celem samym w sobie, ale mają na celu wzbogacenie naszego zrozumienia miłości Bożej oraz pomoc innym. Wizja Dzieciątka Jezus w ramionach świętego Antoniego może przypomnieć o niewinności, czystości i miłości, które są sednem chrześcijańskiego życia. Chrystus, który objawia się świętym, nie jest tylko figurką z obrazów religijnych, ale realną obecnością, która towarzyszy tym, którzy szukają Jego bliskości w modlitwie i oddaniu. Antoni z tym samym oddaniem działał także w świecie, przynosząc nadzieję tam, gdzie zdawało się, że nie ma sprawiedliwości. Jego wstawiennictwo w Lizbonie przypomina, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Bóg potrafi znaleźć drogę do prawdy i zbawienia. Słuchając te opowieści, warto zastanowić się nad naszym własnym życiem duchowym. Czy potrafimy dostrzegać obecność Boga w codziennych wydarzeniach? Czy jesteśmy gotowi, jak Antoni, otworzyć się na działanie łaski, by nie tylko rozwijać naszą własną wiarę, ale także pomagać innym w ich potrzebach? Antoni z Padwy pokazuje, że świętość jest osiągalna dla każdego, kto z całego serca szuka Boga i pozwala Jemu działać w swoim życiu.
Jego życie i cuda, z jednej strony głęboko duchowe, z drugiej praktyczne, zapraszają nas do refleksji nad tym, jak możemy lepiej naśladować Chrystusa w naszej codzienności. Bo choć możemy nie doświadczać takich wizji czy cudów jak święty Antoni, to każdy z nas może stać się narzędziem Bożej miłości i sprawiedliwości w swoim własnym życiu. Święty Antoni z Padwy, módl się za nami. Amen.